Czasem jesteśmy w związku, ale coś w środku zaczyna zgrzytać. Niby wszystko gra, ale czujesz się, jakbyś była sama, mimo że obok niby ktoś jest. No właśnie, obok. To teraz krótki reality check. Oto 5 oznak, że coś może być nie tak. 1. Masz więcej intymnych rozmów z baristą niż z partnerem. No ale on przynajmniej pyta, jak się dziś czujesz, a nie gdzie jest pilot i czy kupiłaś kiełbasę. 2. Kiedy partner coś mówi, a ty przewracasz oczami tak często, że Apple Watch pyta, czy właśnie upadłaś. 3. Przeglądasz OLX i myślisz, to mieszkanie wygląda na ciche i bez emocjonalnych dramatów. To nie zdrada, to badanie rynku, prawda? 4. Kocham cię zamieniło się w coś jak proszę, nie zostawiaj znowu tego brudnego kubka po kawie, albo czy naprawdę to znowu te same spodnie? 5. Kiedy siedzicie razem w ciszy i ta cisza wcale nie jest komfortowa, tylko niezręczna, jakbyście byli współlokatorami, którzy płacą czynsz po połowie. Jeśli coś z tego brzmi znajomo, spokojnie, nie chodzi o to, żeby od razu się rozstać, ale może warto zadać sobie pytanie, czy w tej relacji naprawdę jestem szczęśliwa? Bo związek nie jest za karę, nie musisz szukać klucza, żeby się z niego wydostać.